Okej, my zaczynamy nasz dzionek. Najpierw kawa i śniadanie. Chyba kartę mamy. No to zaraz bierzemy. My wczoraj mieliśmy bardzo wyluzowany dzień. Teraz idziemy na śniadanie, a potem zaczynamy przygodę z, del z, de z delfinami. Także my idziemy sobie na śniadanko i na kawkę, a wy oglądajcie to, co myśmy wczoraj robili. Do zobaczenia po śniadanku. Dobra, ja będę chyba trzymać mikrofon tutaj, bo w tym momencie go widzę. <clears throat> Gdzieś tu mi się zawsze plącze. Jedziemy oglądać delfiny i z nimi nurkować. Do zobaczenia.
Nie idziemy, tam nie będziesz nurkował z delfinami, oglądać jedziesz. A nurkować rafę koralową, to znaczy snorkel.
No, dobra. Kradniemy delfina z Egiptu. Nara. Akcja spontan. Za pięć minut nas mają odebrać, a my w ogóle jeszcze w proszku.
No.
Nie, wydaje mi się, że po prostu nam się popieprzyło.
Nie, na tej Get Your Guides pisze ósma trzydzieści, sprawdzałam wczoraj.
A, okej.
<clears throat> O, jest ten drugi kot chyba. To jest ten drugi? Nie.
Okay. My sobie znaleźliśmy takiego kotka tutaj. Mu zdjęcia trzaskamy. Jak nie zapomnę, to wrzucę tutaj. Jesteśmy już na łódce. Trochę się prawie osrałem, bo nie wiem, czy tam widać, ale przy takiej kładce musiałem zejść. Oby nie rekin. Coś chlupnęło Martemowi gdzieś tam. Ale woda zarąbista.
Przestań z tymi rekinami.
No bo co? To tu są.
Bo w Hurgadzie jednego zjedli i ty jesteś w Hurgadzie?
To zauważyła, że ta kanapa i ten banan płynie z nami. Jak ktoś będzie chciał, to będzie mógł sobie popływać na tym, to znaczy być ciągniętym. Ja odpuszczam. Patrzę sobie tutaj. Nasi tu byli.
Nasi tu byli. Cholera, żałuję, że ja nie mam naklejek. Też bym wlepę dał Lost on Purpose. Atrakcja powinna zacząć się o ósmej trzydzieści. O siódmej trzydzieści nas odebrali z hotelu. Staliśmy jeszcze przed hotelem chyba z piętnaście minut. Wtedy rundka po...
Jeszcze mogłam kawę się napić.
Jeszcze można było kawy się napić. A teraz jak te ciołki, jest, nie wiem, chyba dwanaście po dziewiątej. Nadal stoimy na wybrzeżu i czekamy, aż nas wywiozą na środek Morza Czerwonego i rzucą rekinom na pożarcie.
No. Pan.
No to ruszyliśmy żółwim tempem.
Nie ma słońca. <laughs>
Słońce jest z tamtej strony, a Marta tutaj nogi opala. Nie wiem, czy mnie słyszycie ze względu na wiatr. Tutaj koleś mówi, że gdzieś tu są delfiny. No zobaczymy, co z tego będzie. Meduz dużo jest, to na pewno. Widzieliśmy chwilkę delfina. Płyniemy dalej, żeby nie wkurzać e, ryb.
No za dużo, za dużo łodzi się a, wrzuciło na nie, no nie? I one spieszyliśmy je.
No, no. A tego, a tego też nie chcemy. Z tego co wychodzi, to chyba będziemy mieli teraz safety briefing. Czekam, aż się wszyscy zbiorą.
I nie wychodzą.
No, safety ogarnięte.
U.
Mamy cztery przystanki, dwa na nurkowanie i
<laughs>
no, no, it's okay. Dwa na nurkowanie i jeden stop na wyspie, jeden stop na sporty wodne, z których my nie skorzystamy.
Ej, ale ten banan tak pomału pływał.
<laughs> Dobra, to se idź na banana. Dobra, za dwadzieścia minut się zatrzymujemy na pierwsze nurkowanie. Dobra, to idziemy do wody. Zaraz wskakujemy do wody. Okay. Ja już wyszedłem z wody. Ech, powiem tak. Widać mniej niż w zeszłym roku, dlatego nic nie nagrywałem. Rybek jest trochę, ale jest przejrzystość wody do bani. Wydaje się, że jest czysta, ale wrzucę linka do naszej podróży z zeszłego roku, to sobie może ktoś będzie mógł obejrzeć, jak będzie chciał. Poza tym trochę bardzo wieje i te fale są takie nie No nie dają pewności, jak się wypływa łbem. Czy złapie oddech, czy nie złapie oddechu. Nie wiem, czy dobrze słychać, bo też mam tutaj jeszcze w pokrowcu, ale zapewne znacie historyjkę Ocean Quest. No to tu mamy taką łódkę. To nie jest łódź podwodna, ale motorówka właśnie tej kompanii, która zatonęła. My się pochillujemy. Nie będziemy wchodzić do wody następnym razem. Teraz jeszcze...
Ja mogę wejść, ale dopłynąć do brzegu, bo mi się nie podoba.
O, tak. <laughs> Nie. Byliśmy tu w zeszłym roku, to znaczy w Sharm el Sheikh. Woda była o wiele bardziej przejrzysta. Wydaje mi się, że było morze spokojniejsze.
No ale poza tym jak kupowaliśmy, było napisane, że będziemy delfiny oglądać. Ja myślałam, że będziemy pływać z jakimiś delfinami. Wiesz, że oni mają, nie wiem, jakiś sonar czy coś i widzą, dają sobie znać, wiesz, że, że szukamy delfinów, tak?
No. A tu tak po prostu. <clears throat> Także jak będziecie bukować sobie wycieczkę, to nie sugerować, nie sugerować się wyrazem delfin.
I <clears throat> nie sugerować się na wyrazem delfin.
Jak chcecie nurkować z butlą, no to wiecie, że będziecie nurkować z butlą. Jak chcecie oglądać piramidy, no to wiecie, że będziecie oglądać piramidy. Ale takie coś, co jest niepewne, pozostawiacie to szansy, szansie, tak, szansie,
Losowi.
losowi, no. E, e, szkoda gadać. Od zera do dziesięciu daję rating tej wycieczki trzy.
Chyba dlatego, że, dlatego, że są mili e, instruktorzy, nie?
No. Ludzie mili są, w ogóle instruktorzy tu gadają nawet po polsku troszeczkę, także to jest, jeżeli ktoś się obawia o to, że czegoś nie zrozumie, to gadają. Dobra. <clears throat> Z wody wam nic nie pokażę. Raczej tylko widoki tego, co jest wkoło. Delfinów też raczej nie zobaczycie, także...
A w ogóle nie jesteśmy daleko od brzegu.
A, tak. Jak byliśmy w Sharm el Sheikh, to naprawdę popłynęliśmy dość daleko.
Kurde.
Myśmy chyba z godzinę płynęli.
No. A potem w drogę powrotną, jak on pruł, nie? I szybko i...
No, a w drogę, w drogę powrotną żeśmy zapieprzali. A, te, a tutaj to jest dosłownie brzeg, brzeg widać z łódki.
No.
Że no... Hmm, ale wycieczka na dwie osoby kosztowała to czterdzieści dwa funty. To niby nie jest majątek, ale no.
Dwie dyszki, nie?
Dwie, dwie dyszki na łeb, lunch wliczony i tak dalej.
To...
No niby niedużo, ale mówię. Dupy mi nie urwało.
Hakuna Matata snorkeling time. Second stop, yes.
Dobrze? Dobrze?
Dobrze, dobrze, a ty?
Dobrze, wszystko dobrze.
Dobrze, dobrze, حبيبي يا كاميرات.
Nie wiem, czy coś słychać, bo wiatr, a nie mam teraz już mikrofonu tutaj. Jesteśmy o wiele bliżej e, tej rafy, e, tej drugi przystanek. Ale mówię, te fale, jak widać, nie są najmniejsze i nie czuję się zbyt pewny, żeby w tym sobie pływać. Ale woda cieplutka.
Szukamy cały czas tych delfinów, ale ja jakoś nie wierzę, a ty? Tutaj załoga stara się rozruszać ludzi, wydurniają się i tańczą, no ale no nie narzekam, to nie jest ich wina, no trudno, tak czasem bywa. Ale tu woda się czysta wydaje. No ale mimo wszystko te fale to takie są dla mnie. Meduzy, które tutaj mamy, są fioletowe. Myślisz, że zjadliwe? <laughs> Płyniemy w stronę Orange Bay. Za chwilę się zatrzymamy. Coś tam pozwiedzamy troszeczkę, bo tu też jakieś fajne rzeczy są. Zobaczymy, może troszeczkę chociaż zrekompensuje brak delfinów, co? No. Okej, mam swoją prywatną łódeczkę. No to jesteśmy na Orange Bay. Woda w miarę ciepła. Ale komercyjne miejsce. Nie wolno zbierać muszelek, zabierać niczego, Marta. Ja cię sprawdzę. <laughs> Ty kieszenie, no nie wiem, w dupkę sobie wciśnij muszelkę. Nie wolno. Ładne są, kusi, żeby wziąć, ale trzeba szanować.
Mam muszelek.
No właśnie minąłem jedną.
Gdzie?
Dobra, kamień.
No.
Zapomnij.
Tu na, tej, na tym hamaku nie widziałam tego ogromu
O, tego. Nie, jest ładnie, jest, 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 jest fajna miejscówka, ale też dużo ludzi.
ludu.
Broń Boże, my nie narzekamy, <laughs> bo jesteśmy wdzięczni, że możemy sobie pozwolić na to, żeby czasami gdzieś pojechać. No ale dużo ludzi. To jest taka zgloryfikowana plaża, taka...
No.
Ale fajna, fajna. Ja to bardziej ubolewam nad delfinami. Jak delfinów nie znajdziemy, to filmik się będzie nazywać Orange Bay, ale gdzie te delfiny? Idziemy na punkt widokowy, ale, ale parzy jak w saunie. Bierzemy nasze poduchy, bo mamy tutaj poduchy. Idziemy się poopalać trochę.
No to co nam zostaje innego? Tu naprawdę nic nie ma.
O nie, nie.
Jak dla mnie to to jest tak, żeby po prostu przyjść, trzasnąć zdjęcie i dalej odhaczyć.
No ale odhaczyć i... No, a siedzimy tu półtorej godziny prawie. Nie, spokojnie. <clears throat> Woda czyściutka, woda fajna.
Woda jest śliczna.
Gdyby nie to, że to jest z drewna zrobione, to bym pomyślał, że to mogłoby być nawet jakieś jacuzzi.
No, ale można sobie siedzieć chyba.
No. To wywalamy się na plaży, nie? Dobra. Bye. Dobra. O, poduchę i idzie. Plażing. No, jest okej. Siema pani. Ogólnie to mi się podoba, tylko ludzi za dużo. Ale cóż, nieważne. Woda fajna, w miarę ciepła. Meduski pływają, jakieś tam małe sporadycznie rybki. Siedzimy sobie przy tym barze tutaj, na poduchach. Bardzo dużo tu naszych rodaków. Już nam nudno na tej wysepce. No my jesteśmy już z powrotem na łódce. Mm. Jak zobaczę delfiny, to będę bardziej zadowolony. Póki co to szału nie było, dupy mi nie urwało. Chcesz iść do kapitana?
Nie.
<laughs> Ludzie teraz się będą wbijali na banana z taką kanapą na motorówce. E, ja odpuszczam. Ty też? Nie odpuszczasz, jedziesz.
Nie, nie, nie.
<laughs> Z takim bananem to ja mam tylko jedno wspomnienie związane z szczękami. <laughs> Dobra, ja sam na to nie idę, ale z chęcią ponagrywam, jak się ludzie wypieprzają z tego. A nie, no widzieliśmy, e, nie, bo jest taki banan, jest jeszcze taka kanapa. Nie, kanapa, a może banan też. A ja kanapę widziałem, jak się przewróciła. Dobra. Wrzucimy jakąś fajną muzyczkę, oglądając ich nieszczęście. O, ja widziałem tą kanapę, co się wywaliła. Zobaczymy, co im tu się stanie. Nie, nie wywróci ich chyba. Dobra, będziemy kończyć ten filmik, jedziemy już z powrotem do hotelu, do domu.
ايه عملت ايه؟
Nie jesteśmy jakoś super zadowoleni z tej wycieczki, no ale to tylko takie nasze personalne odczucia.
Nie jesteśmy.
Za dużo ludzi, ten Orange Bay jak dla mnie po prostu za bardzo taka zgloryfikowana duża plaża.
الجيب خلص معاك؟ ما الهوا واخده هوا.
Leżeć na plaży to ja mogę u siebie w hotelu, a nie
ما ما بتوقفش عربية حتى؟
Nie, ale to jak ja
tutaj.
ما بتوقفش عربية حتى حتى بالراحة؟
oglądałam zdjęcia, to wyglądało trochę inaczej, że tak no odosobnione to wszystko. A tu nie da się zrobić
No to było
خلاص اركنها في حتة هخليها مركونة.
fajnego zdjęcia, bez ludzi wokoło.
اخلص الشغل اجيب لك الميكانيكي ويجي لك.
ludzi jak mrówków i cio...
Pchają się ci fotografowie, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt
تمام؟
pięćdziesiąt dolarów chcą,
Euro
انا هكلم نادر دلوقتي حالا
czy tam
czy dolarów, no.
احكي لك.
euro, za parę zdjęć takich, wiecie, pozowanych. To, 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 to się to takie, kurde...
الو،
I cały czas ice cream, coffee i oczywiście wszystko chcą siano za to, nie?
مكانك فين انت؟ هشام كلمك؟
Także to za, za bardzo. Nie jestem zadowolony z tego, że na wycieczce było napisane, że jedziemy oglądać delfiny, a dosłownie jak wypłynęliśmy tylko z, że tak powiem, z portu, to widzieliśmy trzy delfiny, i no dobra, to odpłyniemy trochę dalej później, nie?
Później.
No ja pomyślałem, no dobra, odpłyń trochę dalej, wyłącz silniki, po, poczekajmy, zobaczymy.
ادوا لي كده يا احمد. قول صعب، ادوني سبعة جنيه.
Nie, po prostu popłynęli my dalej na ten, na, na ten snorkeling. <clears throat> No mówię, jak dla mnie to tak na pięć gwiazdek to dałbym im dwie.
يا احمد ادوني كده يا احمد. يا احمد اركن العربية وسجورها وروح.
Żarcie dobre było, bufet e, przyjaźny w ogóle, ale nie.
اركنها بس على الجنب.
Nie, może mówię, może dlatego, może, może dlatego takie odczucie mam, bo już w zeszłym roku coś podobnego robiliśmy, ale było to jakoś lepiej zorganizowane, zdaje mi się.
خليك قدامك حطها الحيطة ولا صعب ياخدها. سلام.
Dobra, jutro nie robimy nic, e, a pojutrze jedziemy na Stare Miasto i też
Jak uda ci się taksówkę zamówić.
jak uda mi się taksówkę zamówić, bo to tutaj mam parę aplikacji, a jakoś nie chce coś działać, no ale a, a to tanio wychodzi, jak się korzysta z tych aplikacji. Jak skorzysta się z hotelu, to się płaci dziesięć razy więcej za taksówkę, także no masakra. Dobra, dzięki, do zobaczenia następnym razem. Bye bye.